KrólowaKamila jest pogrążona w smutku. Na oficjalnym profilu rodziny królewskiej pojawiła się przygotowana przez nią krótka wiadomość. Wszystko ze względu na śmierć znanej irlandzkiej pisarki. Rodzina królewska jest raczej oszczędna, jeśli chodzi o upublicznianie swojego życia za pośrednictwem mediów społecznościowych. Rzadko można też spodziewać się oficjalnych wypowiedzi jej członków. Z tego względu niejedna osoba mogła się zdziwić, widząc wiadomość opublikowaną przez królową Kamilę. KrólowaKamila zasmucona śmiercią pisarki, do upublicznienia swojego stanowiska żonę Karola skłoniła smutna sytuacja. W wieku dziewięćdziesięciu trzech lat zmarła znana irlandzka pisarka Edna O'Brien. Królowa była dużą entuzjastką jej twórczości, nic zatem dziwnego, że postanowiła napisać kilka słów na ten temat. Cały świat opłakuje dziś wielką stratę jednej z najwybitniejszych wielkich dam, Edny O'Brien, której wyjątkowe zdolności obserwacji i odważna, piękna proza ujęły wiele osób na świecie. Ja i tysiące jej czytelników będziemy za nią bardzo tęsknić, ale pozostaniemy dozgonnie wdzięczni za jej geniusz, napisała. Kim była Edna O'Brien, pisarka uwielbiana przez królową Kamilę, urodzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku? O'Brien do historii literatury przeszła jako autorka, która w swojej prozie często poruszała wątki związane z życiem dziewcząt i kobiet pochodzących z rodzin robotniczych. Należała ona także do ruchu tak zwanych młodych gniewnych, czyli brytyjskich pisarzy śmiało przeciwstawiających się mentalności mieszczańskiej.